Co się dzieje, gdy mężczyzna publicznie uderza młodą kobietę w jej własnym domu, a nikt nie reaguje? To, co zrobiła następnego dnia, sprawiło, że zamilkli nawet ci, którzy wcześniej ją ignorowali. Nie wiem, co mnie podkusiło, żeby jeszcze próbować się starać. Może jakiś resztkowy odruch człowieczeństwa. Albo zwykła głupota, odziedziczona po mamie, która uznała, że lepiej nie podpaść, to jakoś przejdzie. Nie przeszło. Przeciwnie. Dostałam z liścia przed pełną jadalnią ludzi. A wszystko dlatego, że chciałam pomóc. Ale po kolei. Sobota, siedemnasta z hakiem. W domu wrze, jak w czajniku zostawionym na gazie. Goście mają być za godzinę. Matka kręci się po kuchni, wzdychając teatralnie, jakby cała ta impreza to był krzyż pański. Ojczym, czyli pan wszechmocny z kanapy, daje rozkazy, jakby organizował szczyt NATO, a nie imieniny. No i jestem ja, Elżbieta, lat dwadzieścia siedem, specjalistka od robienia wszystkiego, czego nie zrobi nikt inny. Wzięłam na siebie organizację stołu, bo przecież jak nie chcesz, to się nie narzucaj, ale jak nie zrobisz, to nawet tego nie potrafiłaś. Klasyka gatunku. Przyniosłam obrus, chociaż wiedziałam, że potem będzie uwaga, że nie ten, że z plamką, że za długi. No trudno. Poustawiałam sztućce jak w restauracji, kwiaty w wazon, świeczki, a co tam, niech pachnie jak u ludzi. Elka! Wrzasnął z kuchni Robert. Tak, tak, ten sam Robert, który uważa, że nie jestem jego córką, więc mam się nie panoszyć. Co to za chleb? Kto to tak kroił? To na piknik czy dla ludzi? Spojrzałam na bochenek. Faktycznie, ukroiłam trochę nierówno, w pośpiechu, ale przecież kto na to patrzy? To tylko chleb, mogę pokroić jeszcze raz, powiedziałam spokojnie. To już za późno, ryknął, jakbym podpaliła kuchnię. Matka? Udawała, że nie słyszy. Klasyk. Ona od lat robi z siebie mebel. Stoi, wygląda i nie komentuje. Wróciłam do stołu. Goście powoli zaczęli się schodzić. Znajomi Roberta, jego siostra z mężem, sąsiedzi, śmiali się, całowali w policzek, w rękach wina z dyskontu, ale mina, jakby przywieźli szampana z Paryża. Nieważne. Moja rola? Eluś, podaj herbatę. Elu, weź no przynieś serwetki. Elka, a gdzie widelec do śledzia? Jasne, jestem od wszystkiego. Jak stara pralka w piwnicy. Nie rzuca się w oczy, ale jak nie działa, to wszyscy warczą. W pewnym momencie, jakimś cudem, mały chłopczyk, syn sąsiadki, przewrócił szklankę z sokiem. Oczy wielkie jak pięciozłotówki, ręce trzęsące się jak galareta.
Bez namysłu poleciałam po ścierkę, przykucnęłam i zaczęłam wycierać. Uśmiechnęłam się do niego. Spokojnie, zdarza się. To tylko sok, nie wojna. I wtedy się zaczęło. Jedna z kobiet przy stole rzuciła niby mimochodem. Ależ ty masz dobrze wychowaną córkę, pani Anno. Miło patrzeć. Nie zdążyłam się nawet ucieszyć. Robert jakby wbił się we mnie wzrokiem. Ten typ, co jak widzi, że ktoś inny dostaje pochwałę, to mu gula rośnie. To nie moja córka, rzucił lodowato. A poza tym, jakbyś widziała, jak ona ten chleb pokroiła. Śmiech ludzi przy stole nagle przygasł. Napięcie zrobiło się takie, że można było je kroić nożem. Tym nierówno krojącym chleb oczywiście. Robert, przestań, szepnęła matka. Nie, bo wszyscy tu myślą, że ona taka złota, a to zwykła nieudacznica. Poczułam, jak gardło mi się zaciska, ale nie dałam mu tej satysfakcji, żeby się popłakać. Tylko że to jeszcze nie był koniec. Jakby mało mu było, zawołał: Elka, przynieś ten sos z kuchni i tym razem nic nie wylej, dobra? Zacisnęłam zęby. Weszłam do kuchni, przyniosłam miskę z sosem i... Tak, zgadłeś. Dwie krople poleciały na obrus. Dwie. Malutkie. Nawet byś ich nie zauważył. Ale Robert zauważył. I miał już publiczność. No i co? Wrzasnął. Czy ty naprawdę nie potrafisz zrobić jednej rzeczy porządnie? Stałam wpatrzona w ten obrus, jakbym to był obraz Matki Boskiej z Guadalupe. Nie odpowiedziałam, nie miałam siły. I wtedy to się stało. Podszedł do mnie i uderzył, prosto w policzek. Głośno, tak, żeby wszyscy usłyszeli. Gdyby ktoś w tamtym momencie upuścił widelec, pewnie rozległby się jak gong. W jadalni zapadła cisza jak w kościele po groźnym kazaniu. Nikt się nie ruszył, nawet matka. Siedziała jak zamurowana, a ja stałam, z policzkiem gorącym jak patelnia i sercem, które waliło jak młot pneumatyczny. Nie płakałam, nie powiedziałam nic. Po prostu wyszłam do korytarza i usiadłam na schodach. Było mi wszystko jedno. Było mi niedobrze. Było mi wstyd, złość, żal i taka okropna pustka. Ale najgorsze nie było to uderzenie. Ani to, że goście udawali, że nic się nie stało. Ani to, że nikt nie wstał, nie powiedział: ej, człowieku, co ty robisz? Najgorsze było spojrzenie matki. To była cisza, która bolała bardziej niż policzek. To, co wydarzyło się potem, zmieniło wszystko. Nie możesz tego przegapić. Zostań, żeby zobaczyć, jak wszystko wymknęło się spod kontroli.
Nie spałam tej nocy ani minuty. Leżałam w ciemności jak kamień rzucony na dno jeziora. Z tą różnicą, że kamień nie czuje. A ja czułam. Każdy impuls bólu w policzku. Każdą sekundę ciszy, która rozlała się po domu po tym, jak Robert mnie uderzył. I każdą myśl, która waliła się w mojej głowie, jak nieproszeni goście na pogrzeb. Miałam ochotę wstać i wyjść. Ale dokąd? To był mój dom. Teoretycznie. W praktyce byłam w nim kimś w rodzaju dodatkowego krzesła. Przydatna, dopóki nie zawadza. Rano wstałam pierwsza. Zawsze tak robiłam. Nie z obowiązku, tylko z wyuczonego odruchu. W kuchni było cicho. Brudne talerze, niedopite kieliszki, przekąski, które straciły sens w świetle dnia. Życie po imprezie. Zabrałam się za sprzątanie, bo co innego miałam robić. Kiedy człowiek nie ma kontroli nad swoim życiem, to chociaż w szufladzie z widelcami może mieć porządek. Około ósmej do kuchni weszła mama. Otworzyła lodówkę, jak gdyby nigdy nic, i zaczęła grzebać w półkach. Elka, zrób może jajecznicę. Ja się źle czuję. Wczoraj za dużo wina. Stanęłam jak wryta. Naprawdę? Tyle masz do powiedzenia? Spojrzała na mnie zdziwiona, jakbym właśnie poprosiła ją o przepis na uran. Słucham? Mamo, Robert mnie uderzył. Przy wszystkich. A ty siedziałaś, jakbyś była z wosku. Przez chwilę patrzyła na mnie, jak na kogoś, kto mówi w obcym języku. Potem wzruszyła ramionami. Elżbieta, nie prowokuj go. On jest wybuchowy, ale przecież cię nie zabił. Nie wiem, czy wtedy bardziej zabolało to, co powiedziała, czy to, jak to powiedziała. Lekko, jakby rozmawiałyśmy o złamanym talerzu. A jakby mnie zabił, to co? Też byś wzruszyła ramionami? Nie odpowiedziała. Wyszła, bez słowa, zostawiając mnie z patelnią i ścierką w ręce, jakby właśnie zamówiła śniadanie w hotelu. Z każdą godziną czułam, jak coś się we mnie zmienia. Jakby ten policzek obudził coś, co spało we mnie latami. Bo przez te wszystkie lata robiłam to, co wypadało, co było grzeczne, co było dla świętego spokoju. I gdzie mnie to zaprowadziło? Do sytuacji, w której moja własna matka traktuje mnie jak praczkę, a jej mąż może mnie uderzyć i nic się nie dzieje. Zero konsekwencji, zero reakcji. Jakby to było w porządku. Około południa Robert zszedł na dół. Jak zwykle, w dresie, z telefonem w ręku, z miną generała po udanym marszu. No i co? Już ci przeszło fochowanie? Rzucił. Zastanawiałam się przez chwilę, czy nie rzucić w niego kubkiem, ale nie. Jeszcze nie.
Masz coś jeszcze do powiedzenia? Spytałam. Mam. Uważaj, jak się zachowujesz. Goście to widzieli. Ty mnie kompromitujesz. Zatkało mnie. On. Czuję się skompromitowany. To ty mnie uderzyłeś, bo sobie zasłużyłaś. Jesteś niezdarna, nie słuchasz, robisz wszystko po swojemu i zawsze udajesz ofiarę. A może jestem ofiarą? Roześmiał się. Ty? Ofiara? Ty jesteś problemem w tym domu. I wyszedł. Po chwili słyszałam, jak gada przez telefon. Śmieje się, opowiada o wczorajszej imprezce i klasie, jaką mamy. No jasne, klasa. Tylko nie wiem, czy podstawowa, czy specjalna. Późnym popołudniem zadzwoniła do mnie Anka, koleżanka z pracy, której kiedyś pomogłam ogarnąć sprawę z alimentami. Otworzyłam się. Powiedziałam, co się stało. Po raz pierwszy, do końca. Elka, powiedziała, to przegięcie. Ty nie możesz tam siedzieć jak worek kartofli. Przyjechać po ciebie? Nie, jeszcze nie. Co planujesz? Jeszcze nie wiem, ale coś. Bo w tym coś zaczynała się rodzić decyzja. Mała iskra. Wieczorem przyszła do nas ciotka Roberta z mężem. Przynieśli sernik, bo nie mogli być dzień wcześniej. Znów teatr, uśmiechy, kurtuazja, podziękowania. Ale potem, gdy Robert poszedł na chwilę do łazienki, ciotka ściszyła głos i powiedziała do mnie. Wiesz, Elżbieto, mój mąż w młodości też miał trudny charakter, ale da się to przejść, jeśli jesteś cierpliwa. Spojrzałam na nią, jakby zaproponowała mi, żebym zaczęła pić ocet. Pani poważnie? On cię po prostu wychowuje. Mężczyźni czasem muszą pokazać granice. Nie odpowiedziałam. Wyszłam do ogrodu. Siedziałam na starym leżaku. W głowie miałam tylko jedno. Jakim cudem żyjemy w czasach, gdzie kobieta musi się tłumaczyć, że została uderzona, a facet może udawać, że to jej wina. I wtedy zrozumiałam. To nie był przypadek. To nie był wybuchowy charakter. To był układ, system, sieć ludzi, którzy uznają, że przemoc to forma wychowania, że jak kobieta się nie dostosowuje, to trzeba ją ustawić. A jeśli się buntuje, to znaczy, że prowokuje. A ja już nie miałam zamiaru nikogo prowokować. Miałam zamiar coś zrobić. I zrobiłam. Ale o tym jeszcze nie teraz. To jest kulminacja. Wszystko, na co czekałeś, właśnie się zaczyna. Zostań, żeby zobaczyć, jak bohaterka postawiła wszystkich na miejscu. Zawsze myślałam, że przełom w życiu to coś spektakularnego. Jak w filmach. Dzwoni telefon, wchodzisz na scenę, pada magiczne zdanie. Ale nie.
U mnie wszystko zaczęło się od jednego pytania. Jednego, banalnego pytania, które usłyszałam w sklepie spożywczym między pieczywem a jogurtami. Pani wszystko w porządku z twarzą? Zapytała starsza kobieta za mną w kolejce. Zamarłam. Miałam na sobie okulary przeciwsłoneczne. We wrześniu, w markecie. Już samo to wołało o uwagę. Uderzyłam się o szafkę. Rzuciłam automatycznie. Spojrzała na mnie jak ktoś, kto już usłyszał tę bajkę sto razy. Pokiwała głową. Czasem trzeba uderzyć nie szafkę, tylko pięścią w stół, kochaniutka. I poszła, zostawiając mnie z bułkami i serkiem wiejskim oraz jednym wielkim bałaganem w głowie. Tego samego dnia wróciłam do domu i, po raz pierwszy od dawna, usiadłam do komputera. Nie żeby obejrzeć głupotki w internecie, ale żeby sprawdzić, co mogę zrobić. Bo wiecie co? Żyjemy w czasach, w których wszystko da się znaleźć. Każdy przepis, każdą procedurę, każdą poradę, tylko trzeba chcieć. A ja nagle zapragnęłam jednej rzeczy, żeby Robert w końcu zrozumiał, że jestem człowiekiem, a nie chodzącym mopem. Najpierw telefon do Anki. Potrzebuję kontaktu do tej twojej znajomej z organizacji dla kobiet. Dam ci wszystko, ale Elka, ty jesteś pewna? Jestem bardziej pewna niż kiedykolwiek. Następnego dnia miałam już spotkanie. Bez rozgłosu, bez ogłaszania w domu, bez dramatów. Wyszłam na zakupy, wróciłam dwie godziny później z planem działania. Prawdziwym, spisanym czarno na białym. I teraz zaczęła się gra. Wiedziałam jedno. Nie mogę rzucić się z siekierą na czołg. To nie ta liga. Robert miał znajomości. Nie, nie mafijne. Raczej te pan z urzędu zna mojego szwagra, a szwagier załatwi to i owo. Wiecie, ten typ. Więc zaczęłam zbierać. Każde słowo, każdą scenę, każde jego zachowanie, które kiedyś traktowałam jako normalne. Nagrywałam na dyktafonie rozmowy, które kończyły się krzykami, obelgami, podnoszeniem głosu. Kiedyś chował to za zamkniętymi drzwiami. Teraz już nawet nie musiał. Wszyscy milczeli, więc uważał się za króla. Aż któregoś dnia się przeliczył. Matka siedziała w kuchni, grzebała w rachunkach. Robert przyszedł z pracy w nastroju, który można by opisać jako szef go opieprzył, więc trzeba odreagować. Zaczął od tego, że zupa zasłona, potem, że podłoga niedokładnie umyta, a potem przeszedł na mnie. I znowu siedzisz jak księżniczka. Może jeszcze kawkę ci zrobić. Wiesz co, Robert? Tak, poproszę. Z cukrem i odrobiną szacunku.
Zamilkł, aż echo w kuchni zatańczyło walca. Co powiedziałaś? Poprosiłam o kawę i odrobinę szacunku. Jedno i drugie widuję rzadko w tym domu. Zrobił dwa kroki w moją stronę. Instynkt kazał mi się cofnąć, ale nie. Zostałam. Uważaj, Elżbieto. Uważam. Każdego dnia. Na każde twoje słowo. Na każdy ruch, ale już mam tego dosyć. Matka spojrzała na mnie z przerażeniem. Nie, nie ze współczuciem. Z przerażeniem, że coś się wymknęło spod kontroli, że coś pękło. Dziewczyno, co ty robisz? Syknęła. To, czego ty nigdy nie miałaś odwagi zrobić. Mówię, co myślę. Robert zacisnął pięści, a ja wyjęłam z kieszeni dyktafon i włączyłam odtwarzanie. Z głośnika popłynął jego głos sprzed dwóch dni. Bo sobie zasłużyłaś. Jesteś niezdarna, nie słuchasz, robisz wszystko po swojemu i zawsze udajesz ofiarę. Potem drugi fragment i trzeci i jeszcze jeden, w którym użył określenia, którego tu nie powtórzę. Ale wystarczyło usłyszeć raz, by zrozumieć, że nie mówi się tak do ludzi, nawet do wrogów. Robert zbladł. Nagrywasz mnie? Wykrzyknął. Od tygodnia. Matka chciała coś powiedzieć, ale słowa ugrzęzły jej w gardle. Jakby cały świat nagle stanął do góry nogami. To nielegalne, próbował jeszcze. Legalne, kiedy mieszkam pod jednym dachem i rejestruję własną obronę. Sprawdź sobie w ustawie, a potem możesz się spodziewać pisma. I tu się zaczęło. Krzyki, groźby, prośby, przekonywanie, że wszyscy tak mają, że każdy czasem coś palnie. Matka płakała. Robert zaczął dzwonić do znajomego prawnika. A ja? Spokojnie siedziałam i czekałam, bo teraz to ja trzymałam wszystkie karty. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz czułam się tak spokojna. Nieszczęśliwa, do tego jeszcze daleko, ale spokojna. Jakby ktoś w końcu wyjął mi kamień z buta, który cisnął przy każdym kroku, tylko przez lata wmówiono mi, że to moja wina, że źle chodzę. Po tej scenie z nagraniami Robert zaczął się miotać jak szczur złapany w pułapkę. Próbował wszystkiego. Od grożenia pozwem, przez szantaż emocjonalny, zniszczysz rodzinę, aż po pokorne przepraszam, dajmy sobie jeszcze szansę. Tylko że ja już nie byłam tą samą osobą, która wstydliwie ścierała plamy z obrusa i udawała, że wszystko gra. Zgłosiłam sprawę. Oficjalnie. Do odpowiednich organów. Bez fanfar, bez wrzawy. Z zimną konsekwencją kogoś, kto w końcu przestał przepraszać za to, że oddycha.
I wtedy wydarzyło się coś, czego nie przewidziałam. Robert zniknął, tak po prostu. Z dnia na dzień. Spakował torbę, wyszedł rano niby do pracy i już nie wrócił. Matka była w szoku. Przez dwa dni chodziła po domu jak duch, jakby ktoś nagle odciął jej prąd. A potem zaczęła mówić. Elka, ja nie wiedziałam, że on tak naprawdę... Zaczęła jednego wieczoru. Wiedziałaś, ale udawałaś, że nie. Zamilkła i chyba pierwszy raz od dawna nie miała gotowej odpowiedzi. Wiesz, że sąsiadka słyszała wszystko? Dodałam. Przez ścianę. Powiedziała, że nie chciała się wtrącać. Ale jakby coś się stało, miała wyrzuty sumienia. To ciekawe, prawda? Że obca kobieta miała więcej kręgosłupa niż własna matka. Elka. Nie, nie róbmy z tego melodramatu. Nie jestem ci nic winna. Przestańmy udawać. Zostawiłam ją w kuchni. Sama wśród tego całego udawania, które przez lata traktowała jak strategię na życie. Ja już nie grałam w tę grę. Po tygodniu dostałam informację z policji, że Robert wyjechał do brata, na drugi koniec kraju. Że nie odpowiadał na wezwania, ale wiedzą, gdzie jest i w razie potrzeby mogą go ściągnąć. Wiesz, co wtedy poczułam? Nie triumf, nie satysfakcję, ulgę. Bo przez całe życie nosiłam na plecach nie jego rękę, ale jego cień. A cień też potrafi ważyć tonę, jeśli przez lata trzyma cię w miejscu. Ale to nie był koniec. W pracy też się zmieniło. Koleżanki, które wcześniej klepały mnie po plecach i mówiły weź, nie przejmuj się, nagle zaczęły podchodzić z szacunkiem. Nie ze współczuciem, z szacunkiem. Bo zobaczyły, że nie jestem ofiarą, że jestem kimś, kto wziął swoje życie za kołnierz i potrząsnął nim porządnie. Anka, ta od alimentów, powiedziała mi coś, co zapamiętam na długo. Wiesz, Elka, jesteś dowodem, że można mieć dość, ale nie znaczy to, że jesteś słaba. Czasem dość to pierwszy krok do siły. I miała rację. Nie wróciłam do tamtego domu. Przeniosłam się na swoje. Malutkie mieszkanko po cioci, z balkonem, na którym wiatr nie huczał głosem Roberta. Matka odwiedziła mnie raz. Przyniosła ciasto. Takie, jakie piekła, gdy byłam dzieckiem. Usiadła przy stole i milczała. Chcesz coś powiedzieć? Spytałam. Nie wiem, od czego zacząć. Zacznij od prawdy. Bałam się. Tego, co powie rodzina, sąsiedzi. Bałam się, że znowu zostanę sama. A przecież byłam sama cały czas. Westchnęłam. Nie miałam w sobie już nienawiści, ale nie miałam też współczucia. Po prostu słuchałam.
Nie wiem, czy potrafimy jeszcze być rodziną, dodałam cicho. Ale możemy spróbować być ludźmi. Wyszła po godzinie, ciasto zostało. Nawet niezłe, chociaż trochę suche. Jak nasze relacje. Czasem dostaję wiadomości. Od kobiet, które słyszały moją historię przez znajomych, w urzędzie, przez kogoś z organizacji. Dziękuję, że miałaś odwagę, piszą. A ja odpowiadam jedno. To nie była odwaga, to było przetrwanie. I każda z nas ma do niego prawo. Robert? Ostatnio ktoś mi powiedział, że pracuje gdzieś w warsztacie, że schudł, że nie poznali go. I wiesz co? Już mnie to nie obchodzi. Nie dlatego, że zapomniałam, tylko dlatego, że przestałam żyć jego cieniem, bo kiedyś ojczym uderzył mnie przy gościach. A dziś? Dziś ja wstałam i nie muszę już nikomu niczego udowadniać.